W minionym tygodniu zadzwonił do mnie parafianin, starszy człowiek, który nie może o własnych siłach do kościoła przychodzić, więc na pierwsze piątki przychodzimy do niego z Komunią Świętą i powiedział: proszę w tym miesiącu do mnie nie przychodzić z Komunią Świętą, bo się boję, że ksiądz zarazi mnie koronawirusem. Oczywiście szanuję takie decyzje, ale to bardzo smutne. Słyszymy, że w Mediolanie i nie tylko w Mediolanie pozamykano kościoły, aby nie było mszy świętych dla wiernych. Co ciekawe, nie zamknięto barów ani supermarketów. Słyszymy zachęty, by przyjmować Komunię Świętą do ręki, by nie używać wody święconej, bo zaraża. Chciałbym wspomnieć o wielkim pasterzu Kościoła w Mediolanie z XVI wieku, o świętym Karolu Boromeuszu. W XVI wieku doszło do wielkiego zepsucia w Kościele, zarówno wśród ludzi świeckich, jak i niestety wśród księży, biskupów, zakonników, a nawet znaleźli się papieże, którzy gorszyli swoim postępowaniem. Popełniano rozmaite liczne grzechy, szerzyła się rozwiązłość. Obok tego też zjawisko, którego Bogu dzięki dzisiaj, przynajmniej w Kościele w Polsce nie ma, symonia i nepotyzm. Symonia, czyli kupowanie urzędów kościelnych za pieniądze. Krótko mówiąc, łapówka, aby miał lepsze stanowisko. A nepotyzm, czyli załatwianie dobrych posad w kościele dla krewnych. Jednym z papieży w tamtym czasie był Pius IV. Skoro tylko został papieżem, swojego siostrzeńca Karola Boromeusza mianował arcybiskupem Mediolanu. Karol miał wówczas 25 lat. Ale ta nominacja wcale nie oznaczała podjęcie obowiązków pasterza diecezji. Chodziło o to, że z chwilą nominacji otrzymuje dochody płynące z tej diecezji. Ale ku zdziwieniu wszystkich i samego papieża, 25-letni Karol Boromeusz Dotknięty łaską Bożą, przyjął święcenia kapłańskie i biskupie i pojechał do Mediolanu, aby podjąć posługę pasterza. Spotkał się z oporem, wrogością, bo ludziom wygodniej było żyć w grzechu. Nie przyjęli go księża, a zakonnicy próbowali zabić go, organizując zamachy na jego życie, bo stawiał wymagania. W 1576 roku w Mediolanie i w okolicach wybuchła epidemia dżumy, zwanej również Czarną Śmiercią. Bogaci i Rada Miejska uciekli z Mediolanu. W mieście pozostał arcybiskup Karol. Wobec braku władzy cywilnej wydał surowe rozporządzenia sanitarne, nakazał przestrzeganie higieny, ale kazał też otwierać wszystkie kościoły, organizował procesje pokutne z Najświętszym Sakramentem, sam boso szedł przez miasto z Chrystusem utajonym w hostii. Organizował modlitwy. Ponadto pomoc dla chorych i opiekę dla dzieci, które w wyniku epidemii straciły rodziców. Szybko zakończyła się epidemia. I wtedy nastąpił przełom. Ludzie zrozumieli, że mają świętego pasterza i zaczęli bardzo Karola kochać i słuchać i spełniać jego polecenia. I ten przykład rozszerzył się na cały Kościół i przyszła odnowa, odrodzenie w życiu duchowym Kościoła. Najmilsi, tego dzisiaj światu brakuje. Nie wystarczą przepisy higieniczne, sanitarne, żeby zatrzymać epidemię. Trzeba modlitwy, trzeba nawrócenia. Skąd komunia święta do ręki? Pierwsze, czy to jest wyraz higieny? Przed rozdzielaniem Komunii Świętej zawsze dokładnie myję ręce. Ci, którzy chwytają klamkę od samochodu, klamkę od drzwi kościoła, wyciągają pieniądze na składkę i potem do tej ręki przyjmują Komunię Świętą. Czy to jest bardziej higieniczne? Owszem.